Dobra, nie mogę się tam dostać. A tu kółeczko? Rondo? O Jezusieńku, co to było? O jocie, nie mogę, nienawidzę takich momentów, to jest smutne jak... Siemaneczko widzowie, jest willa, jest impreza, jak się patrzy. Let's go.
There are even more of them. I have a bad feeling about this.
Miała być biała suknia.
Book 4, entry 13, are you sure?
Czemu wszyscy na mnie patrzycie? Aż taki przystojny jestem? No trochę wiadomo, ale bez przesady. Dobra. Musimy szukać. Na pewno... Dobra, ewidentnie nie tu. W ogóle tu żadnych drzwi nie ma obok. Zamknięte. O? O, to można ten. Ogólnie szafki w horrorach są przesad... No co jest w środku? Aha, już wiem, co jest w środku. Plewiki chciałem powiedzieć, plemniki. No nie wierzę. No, ten horror jest typowym horrorem, a największy z nich to zamknijmy przy... O! Cofam to, co mówiłem. Jesteśmy teraz nad wejściem i...
You should turn back. The ceremony is about to begin.
Nie było cię tu. Jestem trochę ślepy, bo noszę okulary, ale bez przesady.
Oh, is that really her? Part of me just doesn't believe what's happening here.
Zamknięte? No tak, nie spodziewałbym się. Która sylwetka najlepsza? Do tej mi najbliżej, nie? To już przesada. A czy tu są dwa? To nie. Ale taką sylwetkę to mam. No może... Tego nie liczymy. Patrzymy od pasa w górę, ok? <laughs> Już jestem tak umięśniony, widzowie. Dobra, gdzie jest nasza tutaj kochana... Może i dobrze, że wszystko jest zamknięte. O?
Those paintings, perfumes. She lives here?
A ty głupi, ty głupku jeszcze poszedłeś, no. Nie mogę tego tworzyć? Czekaj. Mogę. Stworzenie niższego wpisu inicjuje oficjalnie powstanie kultu rozkoszy. Okej, Bóg rozkoszy. Imiona.
Pewnie gdzieś tu się znajdzie, nie? O kurde. Narodziny kultu? Odblokowano nowy ten. Schowaj tekst. Spacja. O, zamknąłem nawet. W sensie zostawiłem otwarte. Ciekawy patent. Nie, poważnie, mam teraz...
Amanda's favorite perfume. I'd recognize it anywhere.
Bez kitu. Słuchajcie, coś w tym jest, bo ja pamiętam jeszcze mój przypadek w związku i pamiętam, że perfumy były bardzo rozpoznawalne. Więc kumam czacze. Pędzelki. O, notatki? Ta, notatki, ta, notatki, ta. No i weź, człowieku, pomyśl, co twórcy mieli na myśli, co oni chcą tutaj. Nie dało, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dobra, dół? Notatnik? No po co nam notatnik? Wiecie co? Nie będę tego zasuwać. A to... Ty! To nie ja. To gra. Nie żartuję. Tu też nic. I tu... Kurde bele, no. Szafa? Walizka? Szuflada? Budki. No, no. O! A to? Nie mogę tego... To jest zagadka? To mam obracać? O, tak. Strzałka. Ej, to było git. Okej. Teraz? Czekajcie. Jak to się otwiera? Nie, no jest git. Tu jest git, tu jest git, tu jest git. To. No nie, no to jest git. To nie. No strzałka jest git, to jest git. Tu jest git. Okej. Ale jak to się otwiera? Teraz działa. Pominąłem jeden... Okej, najsik. Pominąłem ten jeszcze, ten musiał się zgadzać. Dawaj. Czytaj. Kochanie, wiem, że to wszystko jest dla ciebie niewyobrażalne, po prostu przepraszam. Zachciewa się zabaw. Bo podobno już przygasił się związek. Ten ogień zaczynał gasnąć, to trzeba coś wymyślić. No i to jedno słowo musi ci na razie wystarczyć. Niestety nie mogę się teraz z tobą spotkać, ale proszę, pozostać uważaj na siebie, nie zwracaj niczej uwagi, wszystko się ułoży.
It's true, even if I can't accept it.
Dobra, kiedy zginę?
Oh, God. At least she's alive. I need to get her out of here. Somehow.
Poszukaj Amandy. No to powiedziała nie szukaj, uciekaj, no to dobrze. No dobra. O. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale to wygląda troszkę inaczej.
Okej. Nie, żeby mi się to podobało, bo no dla mnie to jest minimalnie podejrzane. Ale nie wiem, może to kwestia gustu? What? Teleportowało mnie. A jak tam imprezowicze żyją? Wyparowali. Ciekawe, czy ta muzyka ma copyrighty. What the shit? Dobra, ja idę tam, nie mogę się powstrzymać, ja muszę zobaczyć, gdzie oni zniknęli. Wiedziałem, wiedziałem. W wiecznej ciemności za z gwiazd naszego wszechświata słychać bezgłośny krzyk bogów rozkoszy. Wzywają nas, a nasze ciała wzywają ich. No to zobaczymy, czy mnie też wzywają. Oni są żywi? Muszę się przekonać. Chyba są żywi. Znaczy nie do końca. Tak pół. Muzyka gra dalej. O! Na takich imprezach nie bywałem, to be honest. Co mówicie, <laughs> widzowie? Nie, no nie będę się wygłupiać, ale... O! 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 Uuu! Spokojnie, nie mam jeszcze tak w mózgu narąbane, żeby oglądać tam i
Oh my God.
Powiadacie rozkoszy, tak? Rozkoszy. A moja? Gdzie? Nie przeszkadzaj sobie. Nie przeszkadzaj sobie. Ja jestem cieniem. Nie. Ale tu jest ciemno w ogóle. Ale cicho, nie? Tak jakby tak grzecznie, tak cicho, tak no nie rozumiem. Ja by to robił tyle hałasu przez 10 sekund, ale nadal. Wow. Widziałem to. A to co to wesołego? A, larwa. Oj, chopie, ja bym z tym wybrał się do urologa.
No dobra, żartowałem z tym urologiem, ok? Znacie takie powiedzenie znaleźć się w złym czasie, w złym miejscu i o złej porze i tak dalej? Ja się znalazłem w dobrym miejscu, o dobrym czasie. Otwarły się pierwsze bramy, zebrały nas w ciemność. Pełzamy w wirze rozkoszy, oczekując ostatecznego spełnienia. No zaraz się przekonamy, zaraz się przekonamy, zaraz się...
Will you marry me?
Uuu, flashbacki. Jak w CS-ie. Znaczy flesze. Czyli narzeczona. Miałem jednak rację. Okej, troszkę mnie tutaj ścięło, widzę. O, i wszystko już wygląda normalnie. Oj, było pite. Albo w coś innego.
I don't know what's happening to me. I need to get a hold of myself. I need to find Amanda.
No to bierzmy się do roboty. Dobra, nareszcie już się sytuacja uspokoiła na tyle, że mogę spróbować otwierać wszystkie zamknięte drzwi. Znowu te O, tyle schodów było? Podoba mi się, że w tej grze nie trzeba dużo... Czekaj, to krew? Czy oni śpią? Czekajcie. Moment, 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 moment. Mogę wejść na tę scenę? To wygląda jak manekin. No przecież to są manekiny, ty. O, to można kliknąć. Ja naprawdę wchodzę. Nie wiem. Czego się nie robi dla kobiet. A one później i tak zaczną cię ochrzaniać. Uuu. Uuu. Trochę jak Scorn taka gra.
Is this a dream? Everything is cold and alien.
Obce, cold, zimno. No stary, to znaczy, że umierasz, tak słyszałem podobno. Nie, żebyśmy długo jeszcze mogli pożyć. W sumie może jesteśmy martwi, nie mieliśmy odbicia w lustrze, nie wiem czy coś, ale... A czy gra jest specyficzna? Oh shit. Dobra, co to jest? No Scorn, jak się patrzy. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to polecam sprawdzić w YouTube.
Ciekawe. Winda, tak zwana. Mhm. Dobra. Na razie, słuchajcie, niczego się nie boję. Nie wiem, chyba się przyda. A to? Co to? To też mogę kliknąć?
Two slots left.
Pozostały jeszcze dwie wolne. Okej. I tu się zrobi czary mary, tak? A to jak to możliwe, że ja minąłem tyle rzeczy? Ty, widzu. To możliwe w ogóle? Coś się otworzyło? Ty, no niemożliwe, że minąłem aż dwie części. No way. Winda działa już? Dojechała? Do podziemia, do piekła troszeczkę czasu zajmuje. No to chyba nie. <laughs> Nie, powstrzymam się od głupich żartów, jestem poważny, jestem dorosły. Muszę się powstrzymać. Ej, mam problem, widzowie. O, nie mam problemu jednak. No ja, bierz to. Jak odłóż? Nie no. Jak odłóż? Ty głupi czemu? O? Jak to odłóż? Nie, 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 poczekajcie. Nie, nie, to coś trzeba, coś. No way. O. Inne części. A to ciekawe. Dobra, jestem głupi jak but. Ale przynajmniej było kilka żartów. Mam nadzieję, że was rozbawiłem. Mhm. Co to jest? Wiem chyba, o co chodzi. Okej. Później już było widać, ale musiałem jednym trafić. Było bardzo ciężko wychwycić to, widzowie. Szczerze, bardziej podobała mi się rezydencja. To już dla mnie zbyt hardkorowe. Nie żeby tamto nie było, ale wiecie, z jedną dziewczyną już jest problem, a co dopiero z całą armią. Jeszcze inni kolesie w tle?
Mask of the omniscient.
Co to mówi?
It shows the way. It shows the secret.
Latarnia? Co to?
Długotrwałe korzystanie może doprowadzić do szaleństwa. Ubierz. Dobra, ja jest... Ale po co miałem to założyć? O, ale jestem Speedy Gonzales teraz. Dobra, ale po co to założyłem? W sensie, co mi to podświetla? A, byłem tu w ogóle. Dobra, zdobyłem jakąś maskę. Czekajcie. Po co jest mi ta maska potrzebna? Mam wrócić do rezydencji? Dlatego dali ten skrót? A, czekajcie. To jest przejście? Okej. Jezu, jaka długa animacja zdejmowania masek. Okej, czyli to daje nam jakieś nowe możliwości przechodzenia. Powiem tak, no higienicznie to tutaj nie jest. O. Manekin. Wszędzie te manekiny. A to? O, znowu jest kolejny. No dobra, niech wam będzie. A to? Latarnia. A to? A to? Zakładaj. O, teraz przejdę, tak? Okej, a teraz zdejmę. Bo podobno oszaleję. Nie wiem, cokolwiek to znaczy, ale podobno oszaleję. Dobra, nie mogę się tam dostać. A tu kółeczko? Rondo? O Jezusieńku, co to było? O jocie, nie mogę, nienawidzę takich momentów. To jest smutne jak cholera. O, tam jest przejście? Ta, jest przejście. Wiecie, gdzie jest przejście do nieba? Na pewno nie, bo wygląda to na piekło. Laska. Przesada. Światłość zawsze wskaże ci drogę. Chyba że jest to i pędzący na ciebie pociąg. No to wtedy... Ty, laska. Wiecie, kiedy poznajecie dziewczynę i dziwicie się, kurczę, fajna dziewczyna, fajny charakter, piękna do tego, ale
Amanda, it's you, isn't it?
nie ma nikogo, żadnego partnera przez tyle lat i nagle macie to.
Can't believe it. I can't believe what's happening here. Please tell me I've gone insane.
It's me. But we need to stay calm. Keep it together.
Baby, tell me, why? Why are you here? Why didn't you let anyone know? The cops have been fucking searching for you. Do you understand that? Tell me.
I've been kidnapped.
You could have escaped. We could have made it.
A on już wie, że mogła uciec, nie?
Even if they got me first.
Oj, toksyczny związek.
They didn't say they would kill you. They threatened to kill the baby.
What? What are you?
That son of a bitch said he would kill the baby, Jonathan. Our boy. When they kidnapped me, I was pregnant. I gave birth in this fucking mansion.
I don't know.
Listen, we don't have much time.
A czyje to dziecko?
That's why I brought you here.
Ja tutaj mam wątpliwości.
The ritual is our best chance of getting our baby back.
Rytuał.
I cannot do that. I must help Willard all the time. But I managed to get some information. The room with a crown symbol. That's where he keeps him. We'll have to find our son and escape. I'll join you later.
Czemu wydaje mi się, że nie dołączy?
Willard, the owner? It was him? He was behind all of it?
I've got to go. Our baby. In the room with the crown symbol, remember?
Nie mogłem wziąć ze sobą rewolwera? Shotguna?
Be careful.
Patyka?
If something happens to you, I'll never be able to forgive myself.
Dotykania? Czy tak, zaprosiłaś mnie tutaj, żebym ratował chyba naszego syna?
Amanda.
I nie wiesz, co sobie zrobić, jak...
The owner of the manor. A man who entered our lives and turned it into something grotesque. If it hadn't been for him, I would have been with Amanda all that time.
Groteskę? Czy ja wiem?
And I would be a father.
No z tym ojcem to tak...
I don't really know who Willard Yelverton is. I only know he brings evil, and he has now breathed it into me. I've just found out that I have a child. I should be filled with love, but all I feel is pure, growing hatred, burning inside me delightfully like poison.
Monolog życia, ale Leonardo DiCaprio to ty nie wygryziesz z branży. Nasze umysły rodzą oceany pytań, już wkrótce spoczniemy w cieniu Boga rozkoszy i każda z odpowiedzi zatraci swój sens. Kontynuuj, oczywiście. Proszę bardzo. Koronka, tak, koronka. Uuu. Fiu, fiu. I wszystkie nazwiska. Imiona. To jest to cudowne przejście do czegoś. Dobra, czy mamy tutaj cokolwiek? A, akt urodzenia? A to? Akt zgonu. <laughs> Samobójstwo? Krwotok, dobra. A to, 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 to. Dobra, bo wiecie, chodzi o to, że jak czegoś zapomnę z tego pokoju, miejmy nadzieję, że nie, to będę mieć przerąbane. O, Cudowne drzwi. Cudowne drzwi. Kocham je z całego serduszka. Jeszcze ten szczekający w pies w tle. O, to jakaś latarnia jest, a nie willa. Kominek. W takim miejscu. Nie wiem, czy wiecie, ale komin, jak sama nazwa wskazuje, komin idzie w... Niech im będzie. Szukamy... Nie idę tam. Idę tam. Szukamy drzwi z koroną. Nie. Słuchaj, o. Co kto lubi?
Crown symbol. This is the room Amanda mentioned.
No, dziękuję za to pytanie.
Is my child really there?
No, jak to zamknięte?
This is madness.
No ale... I am joke to you. Jak mam się niby tam dostać? Teleportować się mam? Rozmawiacie?
Recent events have shown errors in the foundation of our association's general idea. A change should come. We have all seen that whatever happens to our comrades can be called, well, <laughs> anything but bliss. Human biology is not suited that creatures of Lustigar, where Willard Yelverton sees change and eternal delight, lies only senseless death.
Do you realize what you are saying is heresy? You are undermining the very idea.
Pogadałbym z wami. No to co, szukamy wytrychów. Uuu. Serio, żeby wejść tam do tego pokoju muszę... Dobra. Po coś ta gra mnie tu...
What now?
Your moves are so faulty, so clumsy.
Chyba mnie rozgryźli widzowie.
How terribly. No, I'm sorry.
Leave the guests alone.
<laughs> No, I'm...
If you're looking for someone to play with, perhaps I could be of use.
Please, please. No. Oh, I'm sorry. No.
Nie jest to dobry moment na otwieranie drzwi. Jak sobie już tam skończycie, to zapukajcie, ok? 413? Podejrzewam, że to ma znaczenie. Już? Już? Mogę? O, fuck my life. O, winko. Piłem wino ze swoim... Co? Nie tak to szło. Dobra, widzowie, mam mały problem. Czy to są jakieś liczby tutaj? Coś trzeba pociągnąć, ewidentnie. I wtedy będzie takie otwarcie. W filmach zawsze to działa. Na 100...
To było takie proste, nie mogę. Popłaczę się zaraz. Popłaczemy się. Przyrzekam.
Strong magnet. This might be of use.
Przepraszam, jak magnes ma mi pomóc?
The magnet is strong enough to move the lock.
Hehe, jaki mały. Hehe. Dobra. To był ten zdrajca, by the way. Czemu mi tak serducho bije? Spokojnie, on tylko się przewrócił. Ale nikogo tu nie ma. O!
Another portal. I don't know if going in there's a good idea.
A masz lepszy, jak korona jest zamknięta? Kolego? Dobra, moi drodzy, jakby coś, widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Dzięki, że byliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Chyba jesteśmy już blisko ukończenia tego tytułu. Mam nadzieję, że dotrzecie do napisów końcowych razem ze mną. Trzymajcie się. Jo!